Sądząc z liczby i rangi obecnych na jego urodzinach gości, Jezioro Zegrzyńskie to jubilat wielce ustosunkowany, czemu zresztą trudno się dziwić, bo przez 50 lat zaskarbił sobie masę przyjaciół. I pomyśleć, że pół wieku temu stopień wody Dębe miał być jedynie fragmentem drogi wodnej Wschód-Zachód łączącej Związek Radziecki z NRD.
Plany były piękne, z tego wyszły tylko dwa obiekty działające, że tak powiem, w pojedynkę, czyli Dębe na Narwi i Włocławek na Wiśle.
Później powstały w latach 60., 70. ośrodki rekreacyjno-wypoczynkowe, tak zwane budżetowe, które były finansowane z budżetu państwa. Jak zmienił się ustrój, no to to wszystko zaczęło upadać i na początku lat 90., 92 właściwie wokół zalewu nic nie funkcjonowało.
Kiedy pojawiły się samorządy, rozpoczęto budowę kanalizacji, infrastruktury technicznej i tworzenie planu zagospodarowania przestrzennego. Starano się też pozyskiwać inwestorów, ale to już inna historia, o której zresztą podczas konferencji w serockim hotelu Narwil mówiono dużo. Więcej uwagi poświęcono jednak przyszłości jeziora, bo decydenci zaczynają rozumieć, że na samej bliskości stolicy akwen daleko nie dopłynie.
Wykorzystanie Zalewu Zegrzyńskiego pozostawia bardzo wiele do życzenia. Jak obserwuję zalew przejeżdżając samochodem czy z brzegu, to jest bardzo mało użytkowników. To jest największy, jedyny zbiornik wodny dla 3-milionowej aglomeracji. A często użytkowników tego zalewu można policzyć na palcach jednej ręki.
Ale są też problemy, o których chcę mówić. Konferencja właśnie też ma to zasygnalizować. Kwestia nieuregulowanych stanów prawnych, kwestia stanu urządzeń tych hydrotechnicznych, zapór. To są wszystko sprawy ponadlokalne, sprawy, które wymagają interwencji i pomocy ze strony państwa.
Zdaniem prezydenta Legionowa rozwojowa stagnacja zalewu wynika też z faktu, że położone nad nim ośrodki zamiast działać razem patrzą na siebie wilkiem i to wcale nie morskim.
Myślę, że bardzo mocno brakuje spójnej, jednolitej kampanii informacyjnej i marketingowej dotyczącej zalewu. On się kojarzy cały czas z paskudą zegrzyńską, z brudną wodą, z drogą i słabą ofertą, a to się naprawdę zmienia.
Wiele wskazuje na to, że w zapomnienie odejdzie też promocyjny indywidualizm, m.in. za sprawą szefa istniejącego od blisko 10 lat Związku Gmin Zalewu Zegrzyńskiego.
To z mojej inicjatywy zaprosiłem kolegów, łącznie ze starostą powiatu legionowskiego, ażeby siąść wspólnie do stołu i zastanowić się właśnie po pierwsze nad stworzeniem silnej marki Jeziora Zegrzyńskiego, a po drugie nad odpowiedzią na pytanie, czym tak naprawdę dla nas jezioro ma być.
Dużo zrobiliśmy, ale jeszcze jest dużo do zrobienia. Rzeczywiście Te 50 lat to kończy jak gdyby pewien etap i wydaje mi się, że powinniśmy wspólnie, w spójności działać z wszystkimi samorządami i instytucjami rządowymi po to, żeby ten nasz obszar no, był konkurencyjny, tak powiem w cudzysłowie, z Mazurami.
Kto jak kto, ale nosząc nazwisko Mazur, nieporęcki wójt wie, co mówi. Jedno jest pewne, jezioro ma ogromny potencjał i grzechem byłoby go nie wykorzystać.
Zalew Zegrzyński dla mieszkańców miasta Legionowa poza tym miejscem rekreacji powinien generować miejsca pracy. Ja chcę przypomnieć, że powiat legionowski jest jednym z powiatów, który ma największy współczynnik bezrobocia. Tak? Dlaczego musimy pchać się w korki warszawskie, jak tutaj w ciągu 15 minut można na ten zalew dojechać?
My nie chcemy, żeby Jezioro Zegrzyńskie kojarzyło się tylko z ogromnym korkiem na drogach dojazdowych. Chcemy, żeby inwestorzy jeszcze bardziej znacząco zainteresowali się tym obszarem. Jeżeli coś powstaje w pięknym zresztą rejonie Polski na Mazurach, chcemy, żeby takie budowle, takie obiekty powstawały również nad Jeziorem Zegrzyńskim.
Mogłoby też ono według serockiego burmistrza pełnić rolę wylęgarni sportowych talentów. Oczywiście pod warunkiem, że od strony technicznej akwen będzie się do tego celu nadawał. W Regionalnym Zarządzie Gospodarki Wodnej są o tym przekonani. Roboty na kilka najbliższych lat zaplanowali w każdym razie sporo.
To jest remont 5 odcinków zapór bocznych i bagrowanie, czyli spowodowanie powstania głębokości 3,5 metra od koryta Narwi w Serocku do granic gminy serockiej.
Podczas piątkowej konferencji życzeń i gratulacji jubilat otrzymał co niemiara. Jeśli nawet spełni się tylko ich część, będzie dobrze.